Po raz pierwszy w Wąbrzeźnie udało się zorganizować turniej rugby. Sport niesłusznie nazywany brutalnym, w rzeczywistości okazuje się być bardzo kontaktowym.
Udało się, spełniło się nasze marzenie po blisko ponad 3 latach wyjazdów, meczów, turniejów wyjazdowych. W końcu udało nam się zorganizować turniej tutaj. Nie ma co ukrywać, no wielka w tym zasługa burmistrza Tomasza Zegnarowskiego, który bardzo nas wspomógł. To dzięki jego inicjatywie udało nam się załatwić pozwolenie na rozegranie turnieju na boisko przy szkole podstawowej nr 3. No i oczywiście nie byłoby się bez grona bardzo przychylnych nam osób, które wspomogły nas w bardzo różny sposób przy organizacji tego turnieju.
Jeśli chodzi o organizację, jesteśmy bardzo zadowoleni. Wygląda to bardzo profesjonalnie, jest opieka medyczna, jest też prowiant dla zawodników oczywiście, co nas <laughs> niezmiernie cieszy. Oprócz tego no, jesteśmy bardzo dumni, że możemy uczestniczyć w takim historycznym wydarzeniu, jako że to jest pierwszy turniej, tak, w tym mieście. Tak?
Pokonaliśmy dzisiaj 250 km, żeby do Was zawitać. W zeszłym tygodniu się z chłopakami spotkaliśmy w Warszawie na Mistrzostwach Polski. Zostaliśmy zaproszeni, chętnie skorzystaliśmy z zaproszenia. W rugby chodzi o to, że tych turniejów nie jest tak wiele, więc trzeba starać się, trzeba się pokazywać w Polsce, pojawiać się, nawiązywać kontakty. Wtedy zawsze można gdzieś tam na jakiś turniej towarzyski, tak jak ten, zorganizowany w bardzo fajny sposób, przyjechać. Oprócz tego, że zaprezentować się gdzieś tam w Polsce, to dodatkowo jeszcze zdobyć jakieś doświadczenie, które jest bardzo cenne. Szczególnie, że jesteśmy na początku swojej drogi, z przygody przynajmniej z siódemkami, czyli z siedmioosobowym rugby.
Tutaj naprawdę koledzy z Wąbrzeźna postawili bardzo, bardzo dobre warunki organizacyjne. No, rzadko się spotyka tak dobrze przygotowany turniej w Polsce. Generalnie tutaj z klubem z Wąbrzeźna już ładnych kilka lat się spotykamy na rugbowych boiskach, jakoś powiedzmy zawsze nas odwiedzali, kiedy my organizujemy turniej, kiedy to tylko było możliwe. Także znamy się już całkiem nieźle z kolegami. No i jest jak na zwykle bardzo, bardzo miło po prostu zagrać na jakimś przyjaznym gruncie.
Rugby jest o tyle ciekawym czy innym sportem niż na przykład czy piłka nożna, czy to siatkówka, czy piłka ręczna, gdzie przepisy są napisane, ale na boisku decyzję podejmuje głównie sędzia, zwracając szczególną uwagę na bezpieczeństwo zawodników, dlatego że no jest to sport jednak bardzo, bardzo kontaktowy i zdarzają się przepychanki, jakieś podcięcia przypadkowe czy też umyślne, no i sędzia bardzo musi zwracać na to uwagę i jednocześnie bardzo, bardzo piętnować to, żeby takie sytuacje po prostu się nie zdarzały. No i żeby zawodnicy nie robili sobie krzywdy przede wszystkim.
To jest rugby, tu nie ma lekkich spotkań. Czy to jest turniej towarzyski, czy to Mistrzostwa Polski, w rugby nikt nie wychodzi na boisko po to, żeby odpuścić, żeby pozwolić przeciwnikowi za darmo zdobyć punkty. Tu ranga nie ma znaczenia, tu zawsze jest walka na 110%. Tutaj każdy daje to, co ma, plus jeszcze trochę wyciąga z kieszeni. Kiedy już nie może, to walczy po prostu siłą woli i adrenaliną. I tak jest zawsze, tak jest na każdym turnieju. Tutaj nie ma odpuszczania. My jak na razie wygraliśmy dwa mecze, dwa mecze jeszcze nam zostały, no liczymy na jak najlepszy wynik. Gramy u siebie i chcemy wygrać wszystko.
Rywalizacja zawsze jest trudna. Gdzieś tam to jest nieprzewidywalny sport i tak naprawdę możemy wyjść z założeniem, że wygramy, a dzieje się zupełnie inaczej. Bardzo często tak się dzieje. No, pierwszy mecz przegraliśmy. Było ciężko, no ale to jest taki mecz, no wiadomo, pierwszy jest taki, żeby się przetrzeć troszkę, tak rozruszać. No, w drugim meczu poszło dużo lepiej, już zrealizowaliśmy nasze założenia taktyczne, także to, co chcieliśmy wprowadzić, udało się wprowadzić, no zaowocowało to wygranym meczem, więc jesteśmy zadowoleni.
Ja już staż rugbowy mam ponad 10 lat, zacząłem grać jeszcze na studiach. Generalnie no, największym takim, od czego się zaczęła moja pasja rugby, to był Puchar Świata transmitowany przez telewizję Polsat w 2007 roku. Na studiach była możliwość dołączyć do drużyny, no udało się dołączyć od razu z miejsca, po prostu pokochałem ten sport. Ciężko powiedzieć dlaczego, ale no naprawdę czuję się, że to jest właściwy sport, przynajmniej dla mnie.